Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz i witam was w Counter-Strike Global Offensive, czyli jak potocznie wszyscy mówią C S G O. Cóż, kupiłem sobie tą grę, bo aktualnie jest promocja.
Decoy.
No i no cóż, fuck.
Grenade out.
Wow.
Incendiary out.
Nie, koleś tam coś tam se siedzi. Nie, dobra, nie ma go. Cholera, już mnie zabili, dobra. Tak, średnio umiem grać w C S A. Ja się tam bardziej skupiam na Battlefieldzie. A no dobra, jestem w drużynie tutaj antyterrorystów. Jak na jakiejś takiej dziwnej mapce. I jak widać minęły... Minęło tylko trochę. E, cztery rundki właśnie minę... Czwarta runda minęła. Dobra, karabiny. Bierzmy już tego A U G. No a cóż. Nie wiem, się wszyscy tak tą kosą, e, zawsze w skrzynkach cieszą. Ja zazwyczaj z noża mało zabijam. Dobra, idź tam koleś. Cholera. Dobra, dostał. A, przez smoka nic nie widać. Uff, dobra, jest tam ktoś. Teraz chyba ktoś na dupę wpierdoli. No dobra, idziemy kaś tędy. Może się spotkamy. Witam, już cię widzę. Oj, jasna cholera, dwóch tu było. <laughs> Jak mówię, nie ogarniam zbytnio. Dupo. No nieźle. Nie wiem, czemu pokazuję akurat z drużyny antyterrorystów też. Znaczy terrorystów. O, przegrywamy. No dobra. Nie wiem, co by sobie w ogóle kupić. Jako taką lepszą broń. Ogólnie przeżył jeden. Bydlek sobie tu siedzi tylko. Dobra, ale za osiemnaście sekund kończy się rundka. Do ilu to w ogóle my tu gramy? Zostało rund jedenaście. Czyli tak, do pię-, piętnaście rundek, a spokojnie.
I tutaj jest ten koleś. Załatwi go? O. No dobra. Nie wiem, jaką broń była tutaj najlepsza. Dobra, kupujemy tego bizona. Idziemy tutaj, cisnemy całą grupą. Dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Nie wiem, w, w ogóle nie znam map. Tyle powiem. Dobra. No, są tutaj. Jeden ode mnie ode-, o-, oberwał, a drugi jednak. Ale ich tu wyrżnęli. Wow. Zostało tylko dwóch terrorystów. Nie wiem, czy sobie strzelby nie kupić. Byłoby nawet dobrym pomysłem. <laughs> Zostałby tylko jeden ten terrorysta. No i wygraliśmy. dziewięć rund pozostało. Dobra, mamy tutaj sobie M dziesięć czternaście, co już <clears throat> no, powinno być nieco lepszym uzbrojeniem. Po co koleś to wywalił? Kurwa. Jeden jest tu zajebany. Kurwa! Ktoś mi ciepnął granatem przed nos, dlatego mnie koleś ukatrupił. Nie idzie mi za dobrze. Kaj to ja jestem. Tu. Dwa zabójstwa, pięć zgonów. Słabo. No, teraz w tej rundzie mają przewagę już terroryści. Ale cóż. I został jeden. Snajper. No dobra. Kasy tam dużo nie mamy. Dobra, mamy tu jakiś taki snajperski. K R dwadzieścia.
Ja mam kasę pięćset. Dobra, za nami biegnie jakiś inny z naszego teamu. Fuck. Dobra, za załatwił go. Staram się przynajmniej... Wow! Jaki farciarz! Akurat musiał mnie ukatrupić. Znowu oni wygrali. Muszę więc więcej czasu poświęcić na przeanalizowanie tych wszystkich givers tu są. Dobra, U M P wiem, że zawsze jest git. Więc tego teraz weźmiemy. Pójdziemy teraz całkiem inną stroną. Jakieś małe lagi mam. Wow, dostał. Jeden z naszych. Aha. Dobra, jakiś kolo tam cały czas siedzi ze snajperką. I mnie zlikwidował. No, tylko trzech nas pozostało. Kurde, hajsu za bardzo nie będę miał. Kurwa, dwóch snajperów co tam siedzi. No, kurde, sześć rund zostało. Może uda nam się wygrać. Chyba tego A U G już zostawię. Bo on jest zajebisty. A kurde, kogoś z noża zajebać. Okej. Nie wiem, czemu tak to działa. Chłopie! No nie wiem, że w swoich rzucasz. Czemu koleś jest pokazany? Kurwa.
Dobra, dostał. Cholera. Siedział tam kolejny. Moje biedne statystyki trzy osiem. A tam jak się to trochę poogarnia rozgrywkę, to już będzie lepiej. No i mają całkiem inne uzbrojenie. No dobra. Fu, rozgrywka trwa już, trwa już dobre dziesięć minut. Zostało trzech naszych. Jeden tutaj na tej sali. Kurde, jakby... Ta kamera zmarłego jest dobra do mówienia, jak grasz się z kumplem. Gdzie to jest? Okej, zostało na, z naszej drużyny dwóch. dwanaście siedem ktoś ma. No nieźle, nieźle. Dup. <clears throat> Dobra, bierzmy z karabina snajperskiego. S S G S zero osiem. Dobra. Tu się możemy powymieniać pociskami z innymi snajperami. Hmm. Czemu tu pokazuje, że jest koleś? No to to granat. Nie wiem, zajebał mnie? Nie. Jeszcze żyje. Dobra. Musimy się postarać, żeby wygrać. Dobra, tu jest koleś. Cholera. Aj, dobra. Ale jeden tam dostał. Wiele ich tu było. No i zaczęliśmy przegrywać niestety.
Mhm. Dobra. Tej mapy nie ogarniam, więc na razie tu będę lamił. Chociaż cztery dziewięć według mnie to jednak stacji nie takie złe. W Call of Duty mam zwykle podobne. Co jest? Uwaga, problem z połączeniem. Chyba mnie zaraz wywali do menu. No. A, jasny gwint. Dobra. No to cóż, to było na tyle w tym odcinku z Counter Strike'a. Zapraszam was do następnych, do zobaczenia. Cześć!